No szukaj zapach, szukaj. Cześć, Daneczka. No dobrze, dobrze, szukaj. Gdzie? Alarm?
No, zaliczę wam to bardziej z tej strony mojej, ale okej. I druga.
Z drugiej strony nowy,
Dalej.
Mhm.
Nie, nie, to już mamy, to już mamy. No okej, okej, dobra. Chodź. Szukaj zapach. Druga świneczka jeszcze pomoże. Inka. Tutaj. No, szukaj. No. Siad. Szukaj zapach. Chodź tutaj. Tam miałaś, to było. No szukaj. Szukaj zapach, no. Dobrze ci idzie. Tam to było.
No ja nie wiem, gdzie jest. No dawaj.
Dajesz, Inka.
No dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. No, gdzie zapach? Szukaj. Tam było, Inka.
Inkuś, tam już jest.
Jeszcze minutka.
Było. Dalej. Dalej, Ineczka. Czy mi coś mówi, że tutaj jest, ale nie wiem, czy ona czuje...
Mogę ci podpowiedzieć, masz jeszcze trzydzieści sekund.
No dajesz, dajesz, a chodź.
Ona się strasznie na te stołki wzięła.
Ale ja nie wiem, czy ona tam nie czuje tamtego. Tutaj, tam to było. Chodź, chodź. Tutaj Inka nie.
Dobra, jesteście po czasie, więc ci podpowiem. Kominek.
To no...
Dawaj. No to dawaj, niech dopracuje.
Idź tam, Inka.
Inka.
Niech ma sukces.
Siad. Szukaj zapach.
Kominek jest trudny. Znaczy z jakiegoś powodu, bo podstawowy poziom miał taki sam ring, nic tu się nie zmieniło, tylko krótsze odłożenie, a wszystkie psiaki, które są z wami na zaawansowanym, miały trudność z tym kominkiem. Więc myślę, że gdzieś tam czas odłożenia przede wszystkim. Jak jest rączka od otwierania, to troszeczkę niżej niż rączka na tej krawędzi. No, na tej krawędzi dokładnie.
No już ja widzę. Szukaj zapach.
Może ten metal jakoś tam strasznie mocno ją go ten ściągał.
Tak, ściąga wszystko, no.
Bingo.
Brawo, bardzo.
Super, brawo.